Co się stanie, gdy będziesz jadł buraki codziennie tylko przez jeden miesiąc? Pierwszy tydzień. Twój mocz robi się różowy i łapiesz lekką panikę. Ale spokojnie, to nic groźnego. To betaina, czyli naturalny barwnik z buraka. Twój organizm po prostu nie nadąża jej rozłożyć. Normalne, nieszkodliwe, ale za to zaskakujące. W tygodniu drugim zaczyna się dziać coś poważniejszego. Buraki dostarczają azotanów, które w Twoim ciele zmieniają się w tlenek azotu. Efekt to lepsze krążenie, niższe ciśnienie krwi i lepsze wyniki na treningu. Jakbyś pił naturalny przedtreningowy shot, ale z warzywa. W trzecim tygodniu buraki biorą się za Twoją wątrobę. Pomagają usuwać toksyny i wspierają regenerację komórek. Czujesz więcej energii i mniej zjazdów. Organizm działa sprawniej, jakby dostał porządne smarowanie. W czwartym tygodniu wchodzimy na poziom mózgu. Lepsze dotlenienie, skupienie i mniej mgły mózgowej. I jeszcze jeden bonus, skóra jaśniejsza i bardziej promienna. A to zasługa antyoksydantów, które walczą z mikrostanami zapalnymi. Buraki nie są modne, nie mają super nazwy, a to prawdopodobnie jeden z najtańszych i najlepszych superfoodów na polskim rynku. A ty jesz buraki, czy dalej je omijesz jak dziecko na stołówce?